Korzyści subskrybera Niko. Bierzesz udział w konkursach, wygrywasz nagrody, prezenty. Wyróżniasz się na czacie. Dużo kobiet jest tutaj, możesz zabłysnąć jakimś żartem. Wyróżniasz się przede wszystkim z odznaką. Zobacz, jest Monia. Jest Chińczyk. Myna to też jest kobieta chyba. No będziesz miał branie, nie? Tyle ci powiem. Dołączasz też tutaj do elitarnego grona twitchowego, hashtagowego. Hej, no obecnie jesteśmy niekwestionowanym liderem polskiego Twitcha, jeśli chodzi o subskrybencję. Także dużo tutaj współpracowników, z którymi możesz jakieś biznesy załatwić, możesz, to są specjaliści w każdej dziedzinie, mogą ci pomóc w czym chcesz. Ja ci mogę pomóc. Będziesz potrzebował polubienia pod profilowym, my możemy załatwić, wszystko możemy zrobić. No razem lepiej, łatwiej się działa. Więc to subskrybuj, nie pierdol. Zaraz pogadamy. Siema. Fokus mikrofonu łapie. No jak? No, jestem siwy, patrz! Mam jeden siwy, zobacz. Brew mam jedną siwą, mówiłem to. Widzisz to? Jeden siwy. Dobrze, chociaż jeden, to podobno włosy mądrości siwe, więc zawsze coś. <laughs> Przynajmniej jeden. A co ty robisz w PKP? Nie pal papierosów, Maro, Menelico, co ty robisz? Dziękuję Adam Demidżet, dziękuję Beniu za 7 miesięcy. Witam Mateusz, 7 miesięcy zabierasz pieniądze, a wciąż brak wygranej w giveawayu. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości to się zmieni. Pozdrawiam Adam. Adam... Mi wpadam. Napisałem do Leszka, czy dzisiaj jest, odpisał, a nie wiem jeszcze. Napisałem do Powa, czy jest dzisiaj, a odpisał mi, a nie wiem. No to jak, how I can take? Jak ja mam z nimi gadać? No to jak z kim ja się zadaję, no? Oj, czekaj, bo tu niechcący jedna wiadomość się pojawiła, że dwie osoby wypierdoliłem na subskrypcję. Ale Secretivity, nie wkurwiaj mnie, bo nadupcasz tego. Napisałem ci, że po świętach ci wyślę maila. Jestem u rodziny, u dziadków, a ty mi pyrkasz mi na tego maila. Napisałem ci wczoraj, że po świętach. Dzisiaj są jeszcze święta. Co ty? Wyślę ci tą kartę graficzną i nasram ci do środka, do niej zobaczysz, jak mnie zdenerwujesz. Po świętach. Ty jesteś niepoważny, Secretivity. Dzisiaj jest drugi dzień świąt. Temat. A dzwonię do Snaxa, spytam się, czy on dzisiaj jest. No on pewnie...
Co za kurwa? Chuj ci w dupę, Pogorzelski! Chuj ci w dupę, Pogorzelski! Niech kamerka nie gubi fokusu, bo jest na sztywno, no. Gubi fokus, jak się oddalę, bo jest na sztywno. Czyli wszystko, co tu pokażę, w tej odległości od kamerki, będzie ostre. Kubek będzie tu ostry, ale tu już jest pizda. I tu też jest pizda. Ale tu jest ostry. Dlatego ja jak siedzę tu, jestem ostry. Jak zrobię tak, to już mniej ostry. Jak tak, to nie ostry. Mogę odpalić autofokus. Dostałem za darmo kubek Simsów, to mam, Alien. Zazdrościsz? Ty Polaku. Byś za darmo dostał, to byś pił codziennie. Tak dobrze? Tak będzie.
Halo, halo.
Halo? Co się tu stało?
Halo, dzień dobry. No rozjebało się, panie. Pan wyjdzie, zerknie, rzuci okiem.
Co się stało?
Pan tu...
Zgasł po prostu?
No zgas, zgas. Pan tu rzuci okiem. A to nie wiem, nie wiem.
Spokojnie, ręce do góry podnieś, ręce do góry.
Ręce do góry, ręce do góry, ręce do góry.
Wracaj do krzaków, szybko, do krzaków. Chodź do krzaków.
Tu, chodź tu.
Co jest?
Bez numerów, bez numerów.
Nic nie jest.
Stoi.
Spokojnie.
Dziesiona, dziesiona.
Nie rusz się, nie rusz się.
Spokojnie.
Spokojnie, panowie.
Nie ruszasz się.
Co ty tu robisz?
No pomoc im, kurwa.
A czekaj, sorry, pojebało mi się. Dobra, gdzie masz hajs?
Nie mam.
Sprawdzimy, sprawdzimy.
Dobra, pizgam go, panowie.
Chłodego jaki przystojny profesjonalny
Pizgaj, pizgaj, pizgaj.
Co pizda?
O kurwa!
Piotr S. Paweł P.
Ile banknotów?
Bogaty?
2000!
O kurwa!
Co ty? Co ty? On mówi, że nie ma pieniędzy.
O Jezu.
Zostaw to renta!
Cyganisz mnie?
Biorę.
Co?
Chciał nas oszukać, chciał nas oszukać.
Cyganisz mnie?
Nie wiedziałem, że to mam. To nie moje.
A czyje?
No to moje.
To już moje.
To już nasze, to już nasze.
Skąd to jest? Zostaw telefon!
Biorę telefon.
Komórkę zostaw! Nie bądź świnia!
Pieniądze też biorę.
Zobacz, czy ma nudesy, zobacz, czy ma nudesy.
Bierzemy go na napad, czy nie?
Zobacz nas, bierzemy go na napad.
Bierzemy.
Ty,
Co to za pieniądze były?
No jak nie twoje, to co się przejmujesz?
jak nie twoje, to co się przejmujesz?
Tak.
To są nasze.
To je przejmuje. Moje. Rentę dostałem. Wypłata przyszła.
Komórkę oddaj!
Po co ci? Kto będzie dzwonił? Masz kobietę?
Nie mam.
Masz kobietę?
To na co ci komórka?
To zaprowadź mnie do twojej kobiety i pokażę ci, jak się rucha dupę w dupę.
Łukasz Gorzów gra i Pago się jak już
O!
Ale nie do mnie tak, do mnie nie.
się umiesz.
Nie mam dupy.
HHPS ale cię 9 zł 40 groszy.
No.
Do pracy muszę jechać.
A, do pracy. No to dzisiaj masz wolne.
Nie masz dupy? To nie zarobisz.
Mam numer blondyny w telefonie.
Chorobowe.
Czym się zajmujesz, typie?
Grzybiarzem jestem.
Papieroki zbierasz?
I 2000 dolarów przy sobie wozisz?
Dobre grzyby, borowiki.
2400 w sobie to było.
Borowiki.
Nie, już wiem, za co te pieniądze to bym... Takie dostałem. Za dorywczą robotę.
Taką.
Ciasła Giero, no.
Podziel się posiłkiem.
Porywcza robota 2000?
Nie, po świętach delikatnie.
Gdzie tak, po co?
Panowie. No może jakoś się dogadamy, no.
Co oferujesz?
Nie wiem.
O. Gdzie niegdzie pracowałem, co nieco potrafię.
Teraz lepiej mnie słychać, panowie?
Dobra, mówisz tak, wiesz, rozlegle, że to jest mało interesujące. Konkrety.
A, <clears throat> gwałty, wymuszenia, rozboje, na zlecenie, bez zlecenia.
Prawo jazdy kategorii B masz? I
Słucham?
Dobra, panowie, bo słyszę, że...
brawurowa jazda samochodem, czyli często jest?
Brawurowa jazda głównie. <laughs>
Brodę ogoloną widzę dobrze.
Jak chcecie mi sprawdzić...
Dobry barberek, gdzie obcinałeś?
Kurwa, Pago, ty tak pierdolisz, weź, nie wiem, idź se pogadaj ze ścianą, kurwa, jak chcesz się zaprzyjaźnić. My tu chcemy konkrety na biur poznać.
To słuchaj, akurat to się sam brodę sobie ogarniałem, ale zazwyczaj chodzę właśnie do barbera, jest taki przy Grove Street.
Powiedz mi, na czym się znasz i co potrafisz?
Znam się przede wszystkim na szybkiej jeździe samochodem. Często właśnie w napadach byłem pomysłodawcą albo kierowcą i zawsze
Dobra.
Czyli napadałeś, na co napadałeś?
uciekaliśmy. Główny bank, mały bank, Astralis, Deseid, różne instytucje. Co? Na brak wolnych miejsc. No patrz, no nagle jest 60 na 64, było nagle jest 63 na 64. Jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Dlaczego kurwa wszyscy weszli, tylko ja nie wszedłem? Dlaczego akurat 10 minut po tym jak wszedłem, to musiało wyjebać? Kurwa! Już mnie wkurwia ten pech. Już się zdenerwowałem teraz. Muszę się soku napić. Wiedziałem, wystarczyło mordy tylko podrzeć. Wiedziałem. Wiedziałem, kontrolowałem się, nie darłem mordy w ogóle. Ale doszedłem do wniosku, że nie będę tego dusił, bo mnie głowa zaraz zacznie boleć. To jest wszystko calculated. Ale musicie przyznać, że te 10 minut, które spędziłem na serwerze, jak wszedłem, teraz crash, wypluj to. Że te 10 minut to nigdy tyle się nie wydarzyło w 10 minut od wejścia na serwer chyba. Wyszedłem z domu, wsiadłem do auta, pojechałem, porwali mnie. Co? Zaćmienie będzie sam guy?
Kurwa, znowu nie wejdę. A, żartujesz. Dobra. BD? No muszę być, no nie może być teraz, że coś się stanie złego. Że na przykład mi skraszuje. Nie może być tak. <laughs> Nie, tak, nie przewiduję takiego. Muzyka nie gra. Nie, nie pierdol. Jaki global error? Jaki loaded null error? Niemożliwe to jest. Niemożliwe, że mi coś skraszowało, jak akurat wszedłem. Będę płakał zaraz. Some guy demon, proszę o ostateczne potwierdzenie. A, ja je sobie robisz. Dobra, no pośpiesz się, no. Nie mogę Alt F4. A to jest mój slot, czy nie mój? Trzymałem slota? Kurwa, no. Jak to wyłączyć? F8 quit? O. No to teraz mi mówisz. Teraz mi mówisz, ty. To na chuj demon piszesz mi Alt F4, a teraz piszesz F8 quit, byłoby szybciej. Mądry po szkodzie, knucior. No i chuj, nie ma slota. I idę w chuj, kurwa. Będzie git? Szybko coś się ładuje, Somgaj. Musisz przyznać, że jak petarda. Jestem. Kurwa, powiem wam, nawet fajne to wchodzenie na serwer. Bo tak czujesz się, że się udało. <laughs> Tak jest. Nawet spoko. Czuję się, jakby mi dobry skin wypadł na tym na stronie. Kurwa, nie poszedłem. <laughs>